Hej, jeszcze dzisiaj nazbieram sobie owoce jałowca oraz igliwo, ponieważ jałowiec ułatwia trawienie, pobudza przemianę materii, reguluje pracę jelit, zapobiega zaparciom, wzdęciom. Zbieramy owoce jałowca i igły jałowca, ponieważ są zdrowe. Wykorzystuje się do leków farmaceutycznych, w leczeniu cukrzycy i nadczynności tarczycy. Zbieramy przede wszystkim dzisiaj igły jałowca, ponieważ mają działanie moczopędne, wiatropędne i oczywiście wspomagają leczenie reumatyzmu. Należy owoce i igły jałowca najlepiej zbierać zimową porą, teraz w styczniu. Wszystko, co Wam pokazuję, zbieramy, ponieważ to, co teraz Wam nagrywam i pokazuję, należy zbierać w styczniu. Także zachęcam. No, ja jeszcze mam pełno pracy. Do następnego, pa!